Hej, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, w tym odcinku gramy w Roblox. Jeśli się film spodoba, możecie zostawić lajka, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Dzisiaj gram w Lemonade Tycoon, więc ja już zaczynam i lecę do tego drzewa, żeby pozbierać cytryny, więc cyk, zbieramy je. Musimy je zebrać oczywiście wszystkie, więc trzeba przytrzymać, cyk, dobra, teraz biegnę tutaj, żeby przerobić je na lemoniadę. Cyk, jest 6 lemoniady, biorę dzbanek, przelewam tą całą lemoniadę do tego dzbanka, odkładam dzbanek i obsługuję klienta, który daje 37 dolarów, tak o, normalnie, za jedną lemoniadę. Droga w sumie ta lemoniada, ale mnie to średnio powinno interesować, bo muszę zarobić jak najwięcej. Tutaj mamy, o, tu mogę jakichś kasjerów i zbieraczy, okej. Dobrze wiedzieć, bo nie wiedziałem, że tu jest takie coś, ale lecę pozbierać cytryny, bo mi się właśnie skończyła lemoniada, więc nie mam jak klientom ich sprzedać, więc kupię sobie drugie drzewo cytrynowe. Tu jeszcze nie wyrosło, ale tu wyrosło, więc sobie pozbieram i drugie też pozbieram i pójdę sprzedawać klientom. Ale najpierw muszę zebrać te drzewa po prostu parę razy, aż będę miał full miejsce o w tamtym, jak to się nazywa? W koszyku, o, może być i koszyk. Cyk, zbiorę to i lecę ją przerobić. <clears throat> Zebrało się? Tak, zebrało się, czy nie? Nie wiem, czy się, chyba się nie zebrało, najgorzej, dobra. Przerób to jest 12, czy nie, 11, dobra, może być 11, więc cyk, wszystko przelewam, odkładam dzbanek i sprzedaję to klientom. Cyk, następny klient, dzień dobry, proszę bardzo, już po cztery, ile? 44 teraz? A, bo kupiłem drzewa, tam pisało, że za każde drzewo jest więcej, to ma sens. Mogę kupić tego zbieracza i co, on teraz mi będzie sam cytryny zbierał? Jeśli tak, to naprawdę spoko, tylko na razie nie widzę, żeby coś zrobił, ale okej. Może trzeba poczekać po prostu chwilę. O, jest zebrany, dobra, faktycznie zbiera. Ile jest lemoniady? Jedna, to nic nie zrobię. Cyk, muszę przerobić. Wziąć ten dzbanek i znowu wziąć tutaj lemoniadę do tego dzbanka i cyk, znowu sprzedawać to klientom. No zapraszam szybciej, czemu nikogo nie ma? O dobra, jest kolejny klient i proszę bardzo, lemoniada. Tu kolejna lemoniada się zrobiła, więc cyk, przerabiam tylko 4. Strasznie dziwnie się to przerabia. A już nie ma lemoniady, muszę niestety dorobić, więc cyk i pozbierać w sumie na kasjera, bo kasjer by się przydał, bo miał w sumie wtedy automatyczne, no prawie automatyczne, więc zbieram na kasjera. I ostatni klient i cyk, mam 500, więc kupuję kasjera i jest teraz kasjer tutaj, jest kasjer i faktycznie sprzedaje to samemu, ja tu mam 30 lemon, cytryn, więc sobie tu przerobię. Tutaj Lemon Crate zwiększa pojemność, a czyli tu będę miał wtedy więcej. Ok, ile kosztuje kolejny zbieracz? 350, dobra, ale drzewo kosztuje 170, więc kupię drzewo, cyk i kolejne 270, ale chyba on nie przerabia tej lemoniady i muszę ją jakby samemu robić. Chyba tak, no.
Muszę niestety mu brać ten dzbanek, przelewać z tego wielkiego garnka i odkładać tutaj mu, żeby on to sprzedawał. No trudno. Dobra, tutaj ile kosztuje to drzewo? 270, a zbieracz 350. To najpierw kupię drzewo, a potem... On zbiera też to? Dobra, ja myślałem, że on tylko jedno zbiera, on zbiera dwa drzewa. To fajnie, bo jak będzie tu jeden, to już będę zbierał będą automatyczne cztery drzewa, więc spoko, ale tu muszę na razie sobie zebrać w sumie, bo nie mam tu jeszcze tego zbieracza i mam tam full, więc kupuję drzewo i szybko lecę tu to przerobić, żeby mógł dalej sobie tutaj na spokojnie to zbierać. On tutaj fajnie sobie zdradzi ten kasjer i sprzedaje tą lemoniadę, <clears throat> więc naprawdę fajnie. Tutaj znowu oddajemy cyk, już jest 23 lemoniady, spoko. Tu mam za chwilę 200 miejsca, ale uzbierał na tego drugiego zbieracza, czy tam farmera, żeby już to też automatycznie się zbierało. Bo nie ukrywam, nie chcę mi się tego zbierać, a jak on będzie, no to będzie od razu łatwiej, bo będzie się to samo zbierało. O, znowu jest full, co? Chyba o dobra, stać mnie na tego farmera, więc go kupuję. I teraz od razu zbieram na Lemon Crate'a, bo tutaj też jest mało miejsca teraz, jak mam tyle drzew, więc dawaj, dobra, kupuję i mam teraz 80 miejsca, spoko, i Lemon Crate kolejny 420 kosztuje. Okej, biorę ten dzbanek, przelewam mu to, co tutaj mam. I cyk, i masz, sprzedawaj to, a ja tutaj już zrobię kolejną lemoniadę. 17, okej. Tutaj ile kosztuje drzewo kolejne? Tutaj fajnie zbierają. 350, no dobra, no to trzeba pozbierać, ale dostaję 53 za jedną lemoniadę, więc to jest naprawdę spoko. Więc cyk, już jest ile lemoniady tu? 24, więc będzie w sumie full miejsca, więc cyk, dajemy mu tutaj i jest pełny dzbanek, 30 lemoniad, pięknie. I mogę iść kupić kolejne drzewo, więc lecę oczywiście to zrobić. Cyk, drzewo cytrynowe kolejne. I ile kosztuje farmer? 650? No nieźle, dobra, trzeba uzbierać na niego, bo będzie wtedy łatwiej się zbierało, więc w sumie nie wiem, czy na niego teraz zbierać, czy zupgrade'ować chyba Lemon Crate'a lepiej niż zbierać na tamtego. Chociaż na razie to sobie wyrabia, ale później będzie słabo, to w sumie później dokupię. Co to jest? Dostawa specjalna, otwórz, co to jest? Okej, dołącz do grupy żarówki i polub grę o odebrałem specjalną nagrodę. Na razie nie dzięki, nie będę dołączał żadnej grupy. Tutaj ile to drzewo kosztowało? 550, a już mam 500 prawie. Dobra, to jednak zbieram na tego farmera. To jest mało kasy, myślałem, że to jest jakoś więcej, ale on tu cały czas tą lemoniadę sprzedaje. I tu już mam kolejny dzbanek pełny dla niego, 35 lemoniad tu już jest zrobionych. Już jest 45, no dobra. To jak ja już mam tyle tu lemoniady, to mogę w sumie kupić za... O, teraz już mogę kupić zbieracza, więc spoko. I kolejne drzewo 550, więc na nie szybko sobie pozbieram.
I cyk, kupuję kolejne drzewo i muszę uzbierać na kolejnego farmera, który kosztuje 1000, ale tu już mogę w sumie kupić te drzewo, pozbierać, bo on je będzie zbierał, a tu nie ma nikogo, więc na razie nie kupuję. W sumie nawet nie mogę tu kupić, tylko tu się kupi. Więc dobra, lecę tam przerobić, bo jest full miejsca. No dobra, trochę słabo, że jest full, więc szybciutko tutaj lecę. Po ile jest lemoniada? Po 60, dobra, naprawdę spoko. Ile tu już będzie lemoniady? 66, dobra, kupuj, cyk. 120 teraz miejsca jest, no spoko. Chciałbym wypełnić ten cały garnek na 100, a tu jest 0, dobra, to daj mu to tutaj, że na razie, żeby tutaj sprzedawał, a ja tu postaram się zrobić na 100, żeby było, jest 20 lemoniad, znaczy Boże, nie lemoniad, tylko cytryn. Tutaj, tu jest to drzewo za 800 było, więc to na razie nie ma co. Idę sobie zebrać te drzewo, co nikt go nie zbiera, więc cyk, dlaczego nie sprzedajesz? Tam nie ma klientów, halo, policja, gdzie są klienci? Dobra, cyk, zebrane. O, są klienci, bo dostałem kasę, przyszedł, o, teraz zaczęli przychodzić. Dlaczego nie przychodzili klienci? Dziwne to było. Cyk, cyk, jest 79, jest naprawdę dobrze. Dawajcie tam więcej tej cytryn. O, jest kolejne 10. Jest już 83, spoko, spoko. Ile tu mam procent zrobionego tajkuna? 8%, naprawdę nieźle. Prawie kupiłem wiadro, nie wiadomo po co mi te wiadro. Pudełko z lodem, zwiększa zysk, dobra. Kozacko, to w sumie nie wiem, czy to najpierw kupić, czy kupić tego farmera tam. To jest właśnie, nie wiem ile to też będzie dawało więcej kasy. Więc w sumie to za chwilę będę miał na to pudełko z lodem, więc sobie najpierw to kupię, a później dopiero tego farmera, więc zbieramy na pudełko z lodem teraz. Ale to w sumie będzie za chwilę, bo dosłownie to sprzeda i mam. Ile teraz dostaję? Dobra, opłacało się, 15 centów więcej. No i kozacko. Dobra, tutaj dawaj więcej kaski, centów, cyk, mam za, będzie full? Będzie? No nie, jeszcze 5 lemoniad, dajcie tam nie lemoniady, dajcie tam cytryny w tyle. No daj, dobra, jest 100 na 100, dobra, mam 100 na 100, więc wszystko sprzedam i widzimy się, jak już sprzedam. Ciekawe, ile będę miał kasy. Dobra, mam 6, prawie i pół tysiąca, jak to się sprzeda, to będę miał, więc lecę kupić wszystkie drzewa tam do końca i wszystkich farmerów, w sumie to został mi jeden, ale dobra, więc cyk, to drzewo kupuję i za 1000 to kolejne kupuję zbieracza i mam wszystkie drzewa cytrynowe, więc lecę tam do przodu budować dalej. Więc tutaj co tu jest do zbudowania? W sumie to jakiś ogród, super ogród, trawa sama, drzewa, drzewo, wiadro, o super wiadro, nie no naprawdę, z cytrynami, które mi nic nie dają i tak, ścieżka jakaś, okej, krzak za 80, kolejny krzak za 80, drzewo za 350, Niezłe, nieźle, nieźle. Ścieżka, krzak, naprawdę przydatne rzeczy kupuję. Ścieżka kolejna, okej, okej. Cyk. I coś jeszcze jest tu do zbudowania? Jest coś tu do zbudowania? Nie wiem, ale muszę najpierw przerobić. Cyk, cyk, cyk i cyk, jest 40. Muszę mu tutaj dać, żeby zarabiał. I ile on daje? 95 teraz kosztuje jedna 100 centów dostaję za jedną lemoniadę, no to nieźle. Dobra, gdzie ja mogę coś jeszcze kupić? Halo? Mogę coś jeszcze kupić, czy to już jest wszystko? Co jest grane? A tu jest coś, dobra, widzę coś, widzę coś. Jakiś podpis, okej, podpisz, podpisz, nic nie będę podpisywał. Rozszerzenie powierzchni. Rozszerzyłem i mam teraz większy lemon stand, okej. Za 1200. No nieźle, no to to będzie tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, to możesz coś lajka, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Yo!